W dzisiejszym odcinku.
I teraz ostro w tą stronę. O Boże! Postanowiłam, iż zagram na telefonie. I ten tego. Witam serdecznie z tej strony Judi McCalister, a to jest House of Slenderina. I Boże. O, pamiętam, jak w tą grę gram na świetlicy w szkole. O, damn. I potem całe dzieci przyszły pooglądać, jak gram w tą Slenderinę na jeszcze takim małym telefonie. Ale dobra. Oczywiście weźmiemy sobie easy. No i ten tego. Dobra, mniej więcej tak gra wygląda. I no, powiem, nieźle jest. Dobra, to idziemy, nie? No dobra, no, tutaj mamy ten drzwi. To chodźmy tutaj. Tutaj mamy chyba klucz. Ja nie wiem, czy to się dobrze nagrywa, ale podejrzewam, iż najprawdopodobniej nie za dobrze. <laughs> Okej, nie wystraszyłam się tego. Ale trzeba znaleźć wiele rzeczy. I tak dalej. Więc... Halo? Tutaj mamy bardzo wielką szafę. I w środku nic, a tu slenderina. Dobra, wiadomo, że w tej grze trzeba się szybko obracać. Czekajcie, mapa. Łożesz, cholera. Jerona. Trzeba iść stąd. Ile my mamy tych kartek? Zero! <laughs> Może tu znajdziemy w końcu kartkę. <gasps> Widzę kartkę. Dobra, więc w takim razie... Jezus Maria. Szukamy więcej kartek ludzi. Skat. Co to jest? To było bardzo ciekawe. Tylko czy tu będzie coś z sensem? Czy tu będzie... No idź, Slenderina. Jerona. Ja nie wiem, nie pamiętam chyba, żebym przeszła tą grę w tej świetlicy wtedy tam. Nie wiem, nie pamiętam. Ale tutaj te szufladki da się otwierać i oczywiście nic w nich nie ma. Bo czemu? No i teraz nie da się ich zamknąć. So, chodźmy tutaj.
Te drzwi są zamknięte, więc idziemy do tych drzwi <laughs> i ten tego. Jakieś dzikie pianino w tle gra. Tu są jakieś książki i tutaj... O, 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 klikaj. Mamy dwie kartki i teraz Slenderina. Uciekaj. Dobra. Dobra. Chodźmy mapą. Chodźmy tym długim korytarzem. Dobra, wiecie co? Widzimy. Wow, to był krzyk. O, tak. A tutaj nic nie ma. Jeny. Dobra, tutaj mamy... Tutaj mamy ludzie... Nie wiem, kto to jest, ale na pewno nie chcemy spotkać takiej osoby. A co to jest? Ej! Czy to mnie zamknęło tu? No ej! Co robimy? Dobra, my nie chcemy mieć do czynienia z tą panią, więc stąd idziemy. Okej, to było bardzo ciekawe doświadczenie. Teraz chodźmy na mapę. Wiecie co? Gdzie nas jeszcze nie było? Bedroom kitchen. Nas w kuchni nie było. Żeby iść do kuchni, musimy iść na początek. Chyba. Nie wiem, czy dobrze to zrozumiałam. Dobra, co tu mamy? O, klucza użyliśmy. No ale po co, jak tu nic nie ma? No jest Slenderina, no ale jej nie chcemy. I nie ma nic. Ej, znowu ten kurz. Co jest grane? No tu nie ma nic. Nie wiem. Ej, były gdzieś jeszcze zamknięte drzwi. Czekajcie, dajcie mnie to ogarnąć. Slenderina? O Jezu. Nie możemy umrzeć. Musimy przejść to. Dobra. O, tutaj rzeczywiście. O, o, o! To jest kuchnia chyba. Ale nie jestem pewna, tak? Tak, oczywiście kuchnia. Krzesło przewrócone, dużo, dużo grzyba na ścianach. W sumie to na ziemi też.
Okej. Jezus Mario. O i kluczyk. Ciekawie. Mamy już 4 card. Ej, nas tu jeszcze nie było. No i jest karteczka, moi drodzy. Zostało nam jeszcze parę. No, otwieraj. O, klucz został użyty. I Slenderina. Albo i nie. Albo i tak. <laughs> O Jezus Maria. Dobra, tutaj zdecydowanie nie ma niczego. Dosłownie, jakby... Może tu będzie. Jest klucz. Tu jest dużo kluczy. I dużo drzwi. Czy to dobrze, czy źle? No nie wiem. Zależy. Dobra, idziemy. W takim razie tutaj. Tutaj już może być coś w środku. I oczywiście nie ma, ale... Ja nie chcę. Czekajcie. Nie ma nam nic. <laughs> Okej, chciałam się upewnić. Dobra, więc idziemy tutaj. O Boże! A! Co jest? Nie! Co to był za pająk? Co to jest za pająk? On jest tam jeszcze? Ej, co ja mam zrobić z nim? Jerona! Kajun! Jest. Tutaj... O Jezu, nie... Nie chciał... Nie, nie chcę zginąć teraz. Mam jeszcze dwie kartki do uzbierania. Dobra, gdzieś nas jeszcze nie było. A, tutaj nas nie było. Tutaj, tutaj. It's a toilet. And szafki. I są empty. Jezu, czemu? Po prostu why? Why me? Dobra, idziemy dalej. Ludziska. Czekajcie. Uuu, lala. My jesteśmy w ogóle w jakimś innym miejscu teraz i w ogóle... <laughs> Ale tutaj mamy drzwi. I klucz został użyty i mamy... Ktoś lubi... Nie wiem. Mamy łóżko, kwiatki i obraz... O, i mamy... No klikaj! Kurde, klikam. Nie. Tutaj tam mieliśmy zdjęcie Slenderiny. Bo czemuż nie? Tutaj nic nie ma. Nie ma sensu życia. Nie no. Idziemy dalej. Chodźmy tędy. Aczkolwiek Tutaj byliśmy? Tak, byliśmy. Dobra, wracamy. A może my mamy do niej podejść?
Czy ja umarłam? Nie. Boże, jak dobrze. Bałam się, że już straciłam wszystko. Aha, okej. Jednak nie straciłam nic. Chyba. No, ale ja chcę kartkę jeszcze jedną. Ja, to by było zbyt proste. Tu nas nie było. Tu są jakieś obrazki. Patrzcie. Tutaj mamy... Tutaj mamy jakąś może wróżkę. Tutaj mamy jakieś drzewo. Kartka, kartka, no biorę. Dobra. Wracamy się do naszego kochanego miejsca. Nie tutaj. Slenderina, nie wyskakuj mi, błagam. Nie tutaj. Jeju, ludzie, mamy to. Mamy to! Nie! Mamy to! Idziemy teraz do tego chyba. Do piwnicy, ale nie jestem pewna. Tylko gdzie piwnica teraz była? <laughs> Czekajcie, muszę to znaleźć. Jesteśmy w piwnicy. Dobra. Tutaj mamy skrzynię, w której nie ma nic, dosłownie. Ale jest slenderina, fuck. Dobra, idziemy dalej. O co chodzi? Czemu musieliśmy zejść do piwnicy? My mamy znaleźć coś konkretnego, czy co? Dobra. Damn. Damn, damn. Dobra, idziemy. Cześć, dziewczynko. Dobra, chodźmy za nią. Może da nam podpowiedź, gdzie nasza dusza ma zawędzić. W końcu coś znajdziemy. <laughs> Kolejne drzwi. A bitch, no. Auć, kamera mi się zlagowała trochę. Ale jest już dobrze. Więc idziemy tędy. Pianino dzikie gra w tle. I to jest ślepy zaułek, więc się wracamy, ludziska. A tu jest jakaś mapa. Dobra, jest mapa, więc w sumie nie jest źle w sumie. <laughs> O, dammit. Dobra, teraz idziemy przed siebie. Czekajcie, myśmy poszli stąd, bo ją zauważyliśmy za beczką, więc teraz chodźmy tutaj.
Slenderina. Jumpscare, kurde, dobra. I teraz ostro w tą stronę. O Boże! Okej, to było bardzo ciekawe doświadczenie. Mamy łom, ludzie, chyba. To jest łom? Tak, to jest łom. Od razu rzucił mi się w oczy na tle tego drewna. Może... Nie! Idziemy do tych drzwi tam teraz. Muszę iść tam szybko, zanim się zgubię w tych katakumbach leśnych. Szat. Dobra, teraz gdzie jest beczka? Aha, tutaj mamy iść, dobra. Sorry, sorry. Tutaj? Czy tutaj są drzwi? Tak, tutaj są drzwi. O, działa. Okej. Jakieś pajęczyny oraz skrzynia ludziska. I jakaś kartka. Okej. To, ale czekajcie. Mamy na zdjęciu jakiegoś wysokiego typa, jakąś babcię i jakąś dziewczynę podobną do Slenderiny. Okej, przeszliśmy grę, ludziska. Tam był Slenderman. Co jest? No w sumie Slenderina, Slenderman, the end. Dobra, ludziska, gra była spoko w sumie taka... No fajna. Fajna, fajna. Nie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku z kolejnego horroru, więc bajo!